Ludność ukraińska w Sławucie darzyła go szacunkiem i wiele tak naprawdę mu zawdzięczała. Natomiast bolszewicy mieli inne zdanie. Każdy, kto nie był z nimi, był tak naprawdę wrogiem klasowym, którego należało zlikwidować. No i to był taki pretekst do bestialskiej zbrodni na tym właśnie staruszku. Tak naprawdę nic nie pomagały tutaj zasługi, liczyła się tylko ideologia i siła pięści. Roman Damian Sanguszko urodził się w Galicji, ale jego, na jego, jego życie upłynęło tak naprawdę na wschodzie Polski. Dzięki swojej matce Izabeli Marii z Czartoryskich przejął dobra wołyńskie po swoim dziadku generale Eustachym Sanguszce. Jak wielu Polaków pod zaborem rosyjskim robił karierę w Moskwie już jako poddany rosyjski, najpierw w armii, potem w dyplomacji. Przez pewien czas był nawet atasze ambasady rosyjskiej w Neapolu i w Berlinie, choć nie chciał tak naprawdę kandydować w wyborach do Dumy, czyli do parlamentu w Moskwie. Ożenił się z przedstawicielką czeskiej arystokracji, z Karoliną Thun Hohenstein. No i nie mógł mieć z nią dzieci, więc zdecydował się na adopcję dwóch córek, zmarłej Eufemii z Radziwiłłów Rzyszczewskiej. Był tak naprawdę konserwatywnym ziemianinem, szanowanym na carskim dworze. Jednocześnie prowadził pracę organiczną i, po-, i pozytywistyczną, tak naprawdę nie widząc szans na odzyskanie niepodległości przez kraj. Dziełem życia Sanguszki było stworzenie rozbudowanej posiadłości w guberni wołyńskiej, tak zwanej ordynacji zasławskiej. Składały się na nią Sławuta, Zasław i Kornica. Perłą majątku był malowniczo położony pałac Sanguszków w Sławucie. Oprócz siedemdziesięciu tysięcy hektarów folwarków ziemi ornej i jezior, ordynacja mogła się również pochwalić hodowlą koni arabskich, w której stajniach hodowano niemal dwa i pół tysiąca rumaków. Książę Sanguszko był wybitnym filantropem, bibliofilem, kolekcjonerem sztuki. No i w tysiąc dziewięćset trzecim roku podarował Zakładowi Narodowemu Ossolińskich pięćdziesiąt tysięcy koron. Upadek caratu w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku stworzył wielkie zagrożenie dla całej arystokracji. Często przed właścicielami dóbr, także czterech tysięcy majątków polskich na wschodzie, stał wybór: albo tchórzliwa ucieczka, albo śmierć. osiemdziesięciopięcioletniego sędziwego księcia Romana Sanguszko czekał szczególnie tragiczny los. W miasteczku Sławuta stacjonował wówczas wycofany z frontu dwieście sześćdziesiąty czwarty Pułk Zapasowy. To była jednostka złożona w dużej mierze z byłych katorżników. No i żołnierze ulegli czerwonej agitacji, uznali Sanguszkę za przedstawiciela klasy wyzyskiwaczy. Jako taki w myśl ich ideologii arystokrata powinien ulec likwidacji. Nieważne było to, że książę robił wszystko, by żyć w zgodzie ze służbą i lokalną ludnością ukraińską.
To tak naprawdę nie uchroniło go przed śmiercią z rąk bolszewików. Sołdacy zwoływali wiece, przekonywali okolicznych chłopów, że Sanguszko jest obszarnikiem, który pije ich krew tak naprawdę, no bo takie hasła tam wtedy padały. No i rozpoczęła się stopniowa grabież majątku ordynacji z rąk żołnierzy. Padło wtedy trzysta danieli. Zaczęto wycinać las, kraść bydło. Nie pomogli kozacy sprowadzeni przez Sanguszkę do obrony pięknego pałacu. Kiedy jeden z kawalerzystów brutalnie zamierzał się na kradnącego drzewo sołdata, bolszewicy poprzysięgli krwawy odwet. Było ich kilkuset, a obrońców pałacu tak naprawdę zaledwie pięćdziesięciu. No, napastnicy najpierw ostrzelali, a potem otoczyli książęcy pałac. Kiedy znaleźli księcia, to już w ogóle nie mieli litości. Wywlekli staruszka na zewnątrz i brutalnie pobili. Arystokrata no jednak wciąż żył. Bolszewicy długo debatowali, jak go zamordować. Niektórzy chcieli go spalić żywcem w pałacu, inni twierdzili, że lepiej będzie go utopić. No, mimo wszystko książę wierzył, że uda mu się podjąć negocjacje. No i Sanguszko tymczasem zaapelował do nich, by postawili go przed sądem złożonym z miejscowej ludności. Nie uciekł podziemnym tunelem do pobliskiego kościoła, bo był pewien lojalności chłopów, którzy wiele mu zawdzięczali. Wierzył też naiwnie, że uda mu się podjąć negocjacje z żołnierzami. Nie rozumiał ich prymitywizmu i tak naprawdę żądzy odwetu. W pewnej chwili jeden z bolszewickich soldatów nie wytrzymał i ugodził Sanguszkę w pierś bagnetem. Potem oczywiście padły następne ciosy. Przed pałacem odbyła się w ten sposób bestialska egzekucja. osiemdziesięciopięcioletni książę otrzymał w sumie około trzydziestu ciosów. Przebito nawet na wylot rękę, którą próbował się osłonić. No i książęce zwłoki pozostawiono tak naprawdę swojemu losowi, bo żołnierze spieszyli się z rabunkiem kosztowności. Po splądrowaniu budynku z bezcenną biblioteką doszczętnie spalili pałac. Żołnierze wynosili z niego mm, kosze pełne sreber, porcelany, obrazów. Z dymem poszły bezcenne książki, których y, wartość bolszewicy w ogóle tak naprawdę nie rozumieli. No i na mostku obok pałacu pod ścianą leżała z, yy, zmasakrowana postać, a może zmasakrowany trup, bardziej można by powiedzieć, polskiego księcia. Sprawcy zbrodni nie pozostali całkowicie bezkarni. Kiedy armia zaprowadziła porządek w Sławucie, ośmiu z dwunastu postawiono przed sądem, żołnierzy skazano na katorgę. Rewolucja jednak tak naprawdę dopiero się rozpoczynała i chwilę później nie mogło być mowy o tak naprawdę egzekwowaniu kar wobec winnych słusznego gniewu klas uciskanych. Wieści o mordzie na Sanguszce obiegły praktycznie prasę całej Europy. Na początku rewolucji niewiele wiedziano jeszcze o tym, do czego tak naprawdę zdolni są bolszewicy. No i książę Sanguszko został po trzech dniach uroczyście pochowany w podziemiach kościoła świętej Doroty. Trasę pochodu otoczyli uroczystym szpalerem uczniowie polskiego gimnazjum w Sławucie i kozacy, którzy nie przyłączyli się jeszcze wówczas do rewolucji.
Kiedy jej płomienie objęły całą Rosję i Ukrainę, trumnę ze zwłokami księcia też ograbiono. No i dopiero w tysiąc-, w dwa tysiące siedemnastym roku książę został uhonorowany w wolnej Ukrainie podczas nabożeństwa w świątyni z udziałem, e, konsula Rzeczypospolitej Polskiej w Winnicy.